Jo, cześć, witajcie, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem mister Dawidek, a dzisiaj coś, coś nowego. Cóż to tam było, co? Tak, jest nowa broń Counter-Strike Global Offensive. Equip. Ojojojoj, come on. O, o, dobra, wow. Okej, okej. To jest jako nowy slot w wyposażeniu, czy... Zobaczymy, tylko troszeczkę mam ścinki. To jest zamiast czegoś, tak? Aha, zamiast Digla. O, no coś nowego. Zobaczmy, jak to sobie tutaj wygląda. O, mm, nawet, nawet taki, nawet taki ładny, którym by się dało nawet grać. Okej, lokalnie z botami sobie sprawdźmy to. Dobra, uproszczony. To jest dwa, nie? No, nieszkodliwe boty sobie dajmy, żeby, żeby jednak można było zabijać. Zobaczymy, jaki to ma tempo do P. Więc, no moim zdaniem bardzo w bliższym czasie mm, C S G O to nie ogarniam tego montowania ja i tak dalej, więc przepraszam was za to. Więc tam, no, no tyle. I dziękuję za trzysta wyświetleń i chyba dwanaście łapek w górę pod film, pod poradnikiem, jak zainstalować em, aplikacje, które są na telefon do, na komputer. Więc bardzo wam za to dziękuję. Inicjowanie zasobów, inicjowanie danej gry, no come on. Podobno też się zmieniło coś takiego, że można zagłosować na to, żeby była przerwa minutowa. Więc to za chwilkę sprawdzamy. Okej. Klikamy kontynuuj. No i chodźmy na przykład do, no, do terrorystów, nie? Okej. Tutaj na razie wszystko wygląda na... Tysiąc? Co, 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 co? Tysiąc mamy, wow! Gra, uwaga. Trzy minuty. O, osiemset pięćdziesiąt! Co to jest? Pra... Prawo się strzela? What? Ale to jak na tym się, jak to działa? Jak to działa? Czekajcie. Aha, czyli jeżeli będziemy strzelać z lewego, musimy chwilkę dłużej poczekać. Ale... Ale będziemy strzelać celniej, nie? No dobra, okej, no to jest dość, dość logiczne, bo nie no... What the fuck, co to jest? Kupują defuser? Lol. Nie no, superowa ta broń jest, ej. I załóżmy takie... Jak to niszczy! Jak to niszczy w ogóle, ej. Jak ta broń niszczy system. Dobra, spróbujemy zaplantować, nie? No to będzie gdzieś bot, nie? Jak to niszczy! Czekajcie. No działa już. Decoy już jest tutaj dodany.
<laughs> What the fuck? Spamowanie, ja już widzę w tej broni spamowanie co chwilę, nie? Ale pro. Tylko, no mało troszeczkę ma ama, ale dobra, teraz sprawdźmy ten drugi ten. Głosowanie. Mm. Zarządzaj przerwy w grze. Jest takie coś, ale tutaj nie można. To jest chyba dlatego, że uproszczony D M, ale nie wiem. No ale da się takie coś. Więc to jest, to jest naprawdę fajna broń. Ja! Jaki to ma dystans w ogóle. O Boże, wyrzuciłem go. Weźmy sobie tak na niego. Zarąbisty. No, to jest do A W P, kurde. Rywal. I zaraz będą tu jakieś trickshoty, kurde, z tej broni. Ale to wnerwiające jest, jak ktoś skacze, no. Spróbujemy z dalszego dystansu, nie? Czekajcie, poczekajmy, aż sobie ten bot pójdzie trochę. Przebijanie, przebijalność jest nawet dobra. Nie no, zarąbista ta broń jest. Mi się podoba. Ale to sami musicie ocenić, nie? Każdy jak to woli. Nie wiem, czy będę brał Digla, czy tą. No póki nie znerfią, to będę raczej tą gr- bronią grał. No ale jak tą znerfią, to nie wiadomo, czy ktoś w ogóle będzie nią grał, nie? No, fajnie, że dodają jakąś nową broń, nie? Ale... No ale jednak yy, ten... To też później ym, w rozgrywce te, teraz na przykład może troszeczkę psuć ten cały nastrój i tak dalej, bo teraz o wiele ciężej będzie zabić taką osobę na pistoletówce na przykład, bo każdy ciągle będzie... <laughs> Jak się skradają! Jezu! <laughs> Jeszcze dobra. Sprawdźmy jeszcze, jaki to ma dystans. No na dwa hity padł, więc też bardzo dobrze. I to trzeba się przyzwyczaić, że to na bliskie dystanse, żeby używać sobie tego, tego mniej dokładnego, bo jak się będzie używać tego dokład-, mniej do, znaczy, mm, dokładniejszego, to można szybko zginąć. No i załóżmy teraz, nie, biegnę sobie i taki gość tutaj wyskakuje, no to raczej nie będę czekał, tak, nie? Na przykład teraz, jak tutaj widzę tego typa, no to już raczej tym, nie? Ale no, to już zależy kto jak woli, nie? Chyba że umiecie <laughs> strzelać z tamtej broni, nie? Tak zda-, o tak, nie? No to raczej ciężko będzie trafić, no ale... Nie no, naprawdę, naprawdę zdziwiło, zdziwiło mnie teraz. A sprawdźmy teraz sobie A W P-kę.
I taki rewolwer do A W P naprawdę dobra rzecz, nie? Tutaj se strzelasz tak, nie? Zabijasz szybko i z A W P też na, dal-, na dalszy dystans, chociaż ta broń już jest na dalszy nawet dystans. O, i widzicie? Ja już tu robię błąd, że strzelam z tego, nie? A to na przykład, patrzcie, wychodzicie sobie tutaj i musicie tak. Yy, inaczej, no, zginiecie po prostu, o, zdążą was zabić, nie? Dobra. Teraz sprawdźmy z... Oho! Lol! Jaki chory, ej. Jaki chory. I taki rewolwer. Nice, kurde, jak to niszczy system. To strasznie niszczy system, kurde. Mało ammo ma, ale na pistoletówkę idealny. No patrzcie, taki tutaj tak stoi. No superowy, ładny nawet. Wszystko fajne. Ja już wiem, że będę tym spamował cały czas, kurde. Superowe. <laughs> Więc co? To był taki krótki filmik. Chciałem wam zaprezentować właśnie tą broń. Y, Damage'a mam nie... Jo, nie, nie wierzę. Boże, ta broń jest zbyt O P. Jezu, ta broń jest zbyt O P. Dobra, więc mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Chciałem tylko wam pokazać tą, ten, y, nowy update do Counter-Strike Global Offensive. Mm, czy ją znerfią? Mi się wydaje, że na pewno jak najszybko ją znerfią, bo wszyscy ludzie będą gadać, że jest zbyt O P. No ale cóż, z-, znerfili, kurde, C Z-kę tak, że już nikt nią nie gra, no to może to chociaż zostawią, no nie wiem. Znaczy, no niektórzy C Z-ką grają, no bo umie, a ten, kto nie umie, no to trudno. <laughs> Według nich nie. No to, no to co? No to mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. Ja się z wami żegnam. Na razie i cześć. Hej!